Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobota, ulewny dzień. Od rana pada. Widzę, kret się wrąbał, świeżo naryte. Następny zboże trochę się podniosło, więc nie jest jeszcze aż tak tragicznie. Ale tu środkiem powalone i tak to. Tam z dołu też większość powalona. Trochę się podniosło, bo podniosło, ale nie jest najlepiej. Najgorzej też nie. Owce są na drugiej kwaterze. Zaraz tam do niej przyjdziemy. Zebrałem ogórki wczoraj. Bardzo ładne były. Wielkie. To za chwilę tutaj przerwę. Bo nagrałem ten filmik, jak już zebrałem, i pokażę wam. Zobaczycie tam, jak wyglądały. Został ino jeden. Taki mały tam. A tu rosną, rośnie krzak takiego zwykłego ogórka. Tu koktajlowe pomidory. Zwykłe. Papryka. Lipa. Tutaj te zwykłe pomidory, tam już jeden się czerwieni. No więc teraz przerywam i zobaczycie sobie, jak wyglądały te ogórki. Zbierzemy sobie teraz ogórki. To wam dam do jakiegoś filmu, bo akurat będę zbierał. Zbieram te ładniejsze. Sam raz na obiad będzie, na mizeryję. Ładne ogórki się udały. Teraz wystarczy zebrać, bo później jak już dłużej będą siedzieć, to zrobią się miękkie. Ten niby już jest trochę miękkawy, ale jeszcze zdatny. Ładne ogórki urosły. A niektóre mniejsze, ale sam raz. Tutaj taki dzyndzel jeden urósł. Ale on niech jeszcze rośnie sobie. Tutaj na półce jest jeden. Fajnie się położył. Też ładny. O, widzicie, odbarwiony od półki. Największy chyba, no. Ogóras. Jeszcze jeden tutaj.
I raczej już ogórków chyba nie będzie. 6 ogórków z krzaczka. Takie wielkie. Tutaj już nie widzę. Tutaj jeszcze rośnie, ale to już inna odmiana. Te są typowo szklarniowe, a te zwykłe takie ogórki. One sobie tutaj rosną też. Tego dzydla zostawię na razie. No to sobie do siatki spakuję. Jeszcze wam pokażę. O, tu są pomidorki, jeszcze nie dojrzewają. Pokażę wam jeszcze, jak fajnie urosła już jedna dynia. Już jest dość spora. Tak na szybko. Dynię od Anki. Może zobaczyć, jak jedna fajnie już rośnie. Wielka. No i tutaj jest kolejna. Taka. Tam dalej następna idzie. Tutaj była, ale ją trafiło. No, więc to dorzucę wam do jakiegoś filmiku. No, więc widzieliście pewnie już ogórasy już na obiad poszły. Więc fajnie, dobre, swojskie. Teraz przyjdziemy owce z tej drugiej kwatery wypuścić, bo pada. Tam się schowają pod wiatką. Puściłem, żeby tam trochę wypasły. Jak tam wypasą, to znowu przejdą na trzecią kwaterę. I tak po kolei taki wypas kwaterowy. Z jednej kwatery wypasą, pójdą na drugą. Już zmoczyło je trochę. Trochę je przepuka. <laughs> No więc tutaj sobie otwieramy. Muszę... Kaptur założyłem na głowę i muszę... No zapnij się. Muszę chować telefon pod głowę, żeby mi go nie zalało. A tutaj tą pierwszą kwaterę już ładnie wypasły trochę. Jeszcze trochę zostało. I później z tamtej łąki będę im trawę wykaszał. O, tutaj coś już wyjadły. Jutro niedziela, nie będzie padało, to tutaj je jeszcze wpuszczę. Ale nie będę zamykał tego. Niech sobie to będzie otwarte. Może przestanie padać, to sobie tu jeszcze wejdą. Przegonimy je teraz. O, widzicie, już tu przydeptane, wyjedzone.
Mokrawe takie trochę się zrobiły pod tym drzewem, pod tym deszczem. Bimbrowi będę musiał zakropić jeszcze tym sprayem to miejsce po urwanym rogu. <laughs> Zobaczcie, jakie mokre. Przemyło je trochę. No, sobie lecą pod wiatkę. Tam już będą miały sucho, więc się trochę wysuszą. Jutro im będę musiał przynieść słomy suchej tam do tej wiatki. Będą miały sucho. Trochę się muszę odsunąć, bo niechętnie wchodzą. Jak jestem na pastwisku, zaraz będę uciekał stąd, bo też już pomału przemakam. Pójdziemy jeszcze do kur. Zobaczycie, jak fajnie już barw nabrały. Nogi im się żółte porobiły. Tam koło oczu to, co takie blade były na głowie, to też już czerwoniutkie po tej fermie. Bo jak z fermy przyszły, to całe blade były. Teraz już fajnych kolorów nabrały. No. Owieczki tutaj sobie teraz będą schnąć. Zobaczę, jak tak będzie cały czas padało, to zamknę je do stajenki. Ale może przejdzie. Dobra, to widzimy się jeszcze u kur. Jesteśmy już w stajence. Widzicie, kury też całe mokre. Chodziły po tym deszczu. Koguciki dwa, tamten jarzębiaty i zwykły. No właśnie mówiłem. Zobaczcie, już mają te kury fajne, żółte nogi. I te koło głowy, widzicie, też już ładnie zaczerwienione, nabrały rumieńców. Nogi żółciutkie. A jak przyszły z fermy, to blade były jak śmierć. Niektóre już się też całkiem opierzyły, tak ta tutaj ładnie. A niektóre jeszcze nie całkiem. Na przykład ta jeszcze tutaj na golusie ma trochę mniej piór. Te białe, kurde, zapomniałem, jak one mają. Leghorny.
Chyba tak. Już też zaczęły się nieść. Fajnie, na razie takie malutkie jajeczka. Ale pomału będą większe. Ten kogucik cwany chowa się przed deszczem. Teraz wyszedłem, to wyszedł na zewnątrz. No, tak to wygląda. Dobra, to na dziś to tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, zasubskrybujcie, by być na bieżąco. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.